Cześć, dzień dobry. Jak się macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiaj mamy czwartek, żeglarski czwartek, więc spotykamy się, żeby porozmawiać tym razem o przechyle jachtu. Jak najlepiej go ustawić, żeby łódka płynęła jak najszybciej. Ale zanim przejdę do tematu, to chciałem bardzo podziękować za wszystkie wiadomości, zdjęcia i filmy, które przesyłacie do mnie. Część filmów jest takich, gdzie prosicie, żebym ocenił chociażby ten zwrot przez sztag, co robię z wielką przyjemnością. Ale miałem też przyjemność spotkać jednego z Was, Łukasza, który przyszedł do mnie podczas Mistrzostw Europy klasy Finn do, do Gdyni i rozmawialiśmy o jednym z tematów, który podjąłem podczas żeglarskich czwartków, mówiąc o swoich pomysłach podczas przygotowań do Igrzysk Olimpijskich. Super robota. Pamiętajcie, zawsze z przyjemnością poświęcę czas no i odpowiem na Wasze pytania, czy także się spotkam, żeby pogadać. Ale wracając do tematu przechyłu. Słuchajcie, każda łódka jest tak zaprojektowana, że płynąc e, ma ten optymalny e, kąt nachylenia, przechyłu na zawietrzną, e, gdzie płynie najszybciej. E, na Finie, Fina raczej prowadzi się w miarę prosto, jest to łódka jednoosobowa, e, w miarę, jak to się mówi, okrągły ma e, przekrój dna e, i faktycznie tam trzy cztery stopnie to jest optymalne, żeby go prowadzić. Może przy słabszym wietrze e, trochę więcej, do pięciu sześciu stopni. Ale nie jest to tak jak w przypadku łódek e, na przykład klasy Dragon, na której pływałem, gdzie optymalnym kątem przechyłu e, jest przy, niezależnie czy słabym, czy silnym wietrze, jedenaście stopni. Na łódce klasy pięć i pół, na której niedawno zacząłem żeglować, jest to dziewięć, maksymalnie dziesięć stopni kątu przechyłu. Żeby to sprawdzić, ja bardzo często naklejam sobie na rajzbelkę albo tam, gdzie jest pit, gdzie pitman działa, pochyłomierz, kątomierz, gdzie ja łatwo można zobaczyć, jakim kątem, pod jakim kątem jest przechył teraz danej łódki. No i bardzo ważne jest też, żeby zadbać o przechył przód-tył, bo wiemy bardzo dobrze, że przy słabym wietrze załoga zazwyczaj przesiada się do przodu po to, żeby odciążyć rufę, żeby ona wtedy, kiedy jest zagłębiona, jak najmniej wody ciągnęła. I często przy wypornościowych, wypornościowym żeglowaniu wtedy też wydłuża się linię wodną, co bardzo pomaga. Ale jak tylko wiatru jest troszeczkę więcej, szczególnie na kursach z wiatrem, przesuwamy się wtedy z załogą do, do tyłu, bo wtedy często łódka wchodzi w ślizg, nie ma potrzeby wydłużania linii wodnej, struga tylna urywa się z pod pawęży z pawęży i nie ma tych wszystkich zawirowań, tak zwanego ciągnięcia wody i, i łódka wtedy bardzo przyspiesza. Więc zwróćcie uwagę i zapoznajcie się, może nawet porozmawiajcie, albo napiszcie maila do projektanta łódki, na której żeglujecie, albo poczytajcie trochę książek, kto jak mówi, jaki jest optymalny kąt nachylenia, pochylenia na zawietrzną jachtu przy różnych warunkach wietrznych. Oraz oczywiście zwróćcie uwagę, jak ten kąt nachylenia dziobu i rufy w zależności od warunków jest, a to bardzo łatwo jest zrobić, przemieszczając załogę przód, tył, albo samego siebie, jeżeli pływacie w pojedynkę. Mam nadzieję, że było to dla Was interesujące. Trzymam kciuki, myślcie dalej, gdzie możecie e, przyspieszyć swoje żeglowanie, gdzie możecie uszcznąć ten jeden, pięć, dziesięć metrów na każdym wyścigu, bo często przekłada się to na jedno, dwa, a może nawet więcej miejsc na mecie. Powodzenia, trzymam kciuki i do zobaczenia za tydzień.